Cześć, dzień dobry, witam Was. Chwilę mnie nie było, czekajcie, zrzucę to. Chwilę mnie nie było. Ostatni film 1 grudnia 2019. Niestety mówiłem w nim, że rynki mamy przepompowane. Jak sobie przeglądam ten film teraz na szybko, to pokazywałem, jak wygląda bańka, porównywałem to do wykresu Bitcoina, później pokazywałem, jak wygląda indeks S&P. I w grudniu mówiłem, że wydarzy się niedługo coś, co spowoduje, że te rynki się załamią. No, nie spodziewałem się generalnie kompletnie, polecam ten film, to jest ostatni film na moim kanale. Pokazywałem, co się wydarzy, przeliczałem, w ogóle ostrzegałem Was przed braniem kredytów hipotecznych szczególnie. Trochę mi przykro, że niestety wykrakałem. Nie chcę nawet tego filmu pokazywać, oglądać, nawet go dzisiaj nie oglądam całego. Spodziewałem się, że coś się wydarzy, rynki były mega przepompowane, to było do przewidzenia. Nie spodziewałem się, że aż tak dramatycznie to się skończy. Absolutnie nie spodziewałem się, że to wyjdzie z tej strony. Kryzysy, które do tej pory widziałem, wynikały zupełnie z rynków zawsze, za każdym razem nie miały nic wspólnego z realnym zagrożeniem dla życia ludzi, dla bezpieczeństwa ludzi. Tym razem mamy zupełnie inną sytuację, bo ludzie się po prostu boją. Częściowo miałem rację, częściowo nie miałem racji, bo na pewno sugerowałem Wam zakup srebra, złota i platyny. Mówiłem, że te kruszce mogą ładnie wzrosnąć, że potencjał do wzrostu jest dosyć duży, że powinny wytrzymać potencjalne kryzysy. Myliłem się. Kryzys, który teraz mamy wywołany, koronawirus, powoduje, że ludzie po prostu zwijają wszystkie inwestycje, które mogą, zarówno w kruszce, jak i w platynę, w złoto, wszystko tak naprawdę koryguje bardzo mocno. No jaka sytuacja jest, że to spada, to wszyscy widzą, nie ma co tego analizować, że kryzys się rozpoczął poważny, to myślę, że wszyscy wiecie, nie będę tego mówił. No sprawdźmy, czy to już jest kryzys na wszystkich rynkach. Bitcoin zjechał w tempie po prostu kosmicznym, to mieliśmy chyba w ciągu jednego dnia zjazd o kilka tysięcy dolarów, o kilkadziesiąt procent, więc totalna masakra. Srebro, nie spodziewałem się takich zjazdów, mamy już zjazd o 23%, więc dosyć dużo. Platyna, która myślałem, że jest super kruszcem, który może wzrosnąć nawet na 2000 dolarów, być może i może wzrosnąć na 2000 dolarów. Zjazd już o 30%. Złoto, które trzyma się nawet całkiem nieźle, powiem Wam szczerze, może to jest akurat kruszec, który tylko 11% zjazdu, więc całkiem nieźle. Pallad sobie rzuciłem ostatnio w analizę, uważam, że pallad jest totalnie przepompowany, uważam, że mamy bańkę na palladzie i ta bańka na palladzie zdecydowanie się rozlała, korekta, która tutaj jest, jest zdecydowanie większa niż wszystkie korekty, które na palladzie były do tej pory. Mamy spadek na palladzie już o 40% już nawet 42%, więc to jest totalne rozlanie się bańki. WIG spadek o procent 40. DAX, to mam zaznaczony największy poziom korekty do tej pory na DAXie, przy którym miałem, przesuwałem sobie ten poziom korekty. W momencie, w którym byłby przekroczony, miałem uznać, że mamy początek bańki na DAXie, pęknięcia, znaczy kryzysu, przepraszam, na DAXie. Już mamy 34% zjazdu na DAXie, tego już nie ma co mierzyć, bo zostało przekroczone. Ropa spadła bardzo mocno i bardzo agresywnie, ale no spadek ropy wynika też z umowy handlowej, która nie została przedłużona. Z tego co rozumiem, to nie jest rynek, na którym bym grał, tego za bardzo nie znam, ale mamy spadek aż o 60%. Nasdaq i S&P. Nasdaq jeszcze największej korekty nie przebił, ale zaraz do Nasdaqa jeszcze wrócę. Ale no już prawie był na tej największej poziomie największej korekty. No i mamy tutaj 30% spadku też na Nasdaqu. No S&P zjazd gruby, największa korekta zaznaczona na zielono, mamy zjazd o 26%. Największa korekta od ostatniego kryzysu. Tu mamy kryzys w 2008 roku, tamten kryzys i największa korekta była do tej pory w tym miejscu. Ta ją znacznie przebiła. Mamy przebicie tej korekty, zaraz sobie zmierzę z ciekawości o ile procent. Mamy przebicie tej korekty, ta, która jest teraz. Ja mam nieraz takie założenie, że jak o 23% to to jeszcze może odbić, ale no tutaj już mamy prawie 1,6 było, czyli mamy ponad 50% większą tą korektę, ten spadek, który już teraz jest moim zdaniem to już jest bessa na rynku od tego, co było wcześniej. I teraz tak, no dwie rzeczy, co pierwsza sprawa, co robić, a druga sprawa, w którym momencie wchodzić na rynek. Te dwie rzeczy chciałbym Wam powiedzieć. Pierwsza sprawa, co robić, odpowiadam na to pytanie. Niestety nie spodoba Wam się moja odpowiedź, realizować wcześniej założoną strategię, czyli mam nadzieję, że każdy z Was, każdy z inwestorów, który inwestował na jakikolwiek rynek, zakładał scenariusz optymistyczny, ale zakładał też scenariusz pesymistyczny, czyli w momencie, w którym mamy takie założenie, co zrobimy, kiedy się stanie tak, jak się stanie, to po prostu to realizujemy. Pamiętam, że jako jeden z niewielu 22 grudnia 2017 roku, pamiętam, kiedy byłem na rynku krypto, chodziłem, pamiętam wtedy po firmie około godziny i zastanawiałem się, co zrobić, bo spadek, który był wtedy na Bitcoinie, był większy niż dopuszczalny przeze mnie i chodziłem godzinę po firmie, bo wszyscy moi znajomi, którzy byli na rynku krypto, mówili, że na pewno za chwilę odbije, że nie ma co się przejmować, ale ja po godzinie konsekwentnie zrealizowałem swój scenariusz, czyli wycofałem wszystko, co miałem, uciekłem z rynku i nie żałuję tego z perspektywy czasu. I tak samo teraz, w ostatni poniedziałek, który mieliśmy, czyli 9 marca skeszowałem wszystko, co miałem na giełdzie papierów wartościowych, skeszowałem wszystko, co miałem na S&P i na Nasdaqu. Wycofałem kapitał z tych rynków i czekam. I czekam. Więc generalnie, jeżeli nie wycofałeś kapitału, to staraj się realizować tą strategię, którą miałeś. Czyli jeżeli chciałeś trzymać do końca, bo w końcu kiedyś odbije, być może to jest dobra strategia, obserwuj, wyciągaj wnioski, czy to była dobra strategia, czy nie, ale realizuj swoją strategię. Ja Ci w tym momencie nie jestem w stanie pomóc, bo niestety, kiedy dzieje się na rynku tak, że jest mega panika, albo kiedy jest mega chciwość, to ja niestety już analitykiem rynku nie jestem, już nic nie widzę na tym wykresie, bo już wtedy są za silne emocje i ja już wtedy zaczynam popełniać głupie błędy, zaczynam podpowiadać głupoty, dlatego ja realizuję te rzeczy, które się wydarzyły, scenariusze, które zakładałem przed wystąpieniem paniki albo przed wystąpieniem manii, bo w trakcie ja już też nie jestem w stanie podejmować rozsądnych decyzji, dlatego to, do czego zawsze namawiałem, do czego też namawiałem w poprzednim filmie, załóżcie jakieś scenariusze na taką sytuację, jaka może się zdarzyć, która niestety się zdarzyła. I teraz niestety, jeżeli jesteście na rynku, to niewiele osób może Wam pomóc. Drugie pytanie, kiedy wchodzimy na rynek? Czy już, czy jeszcze nie? Powiem Wam szczerze, mój scenariusz jest taki, że ja może uruchomię jakieś takie narzędzie mega zaawansowane typu Paint. Bardzo ważnym faktem jest, że jak wykres nam idzie, załóżmy, ja nie jestem jakimś tam rysownikiem, źle, dobra, inaczej. Narysuję Wam coś takiego. Ja na takim wykresie absolutnie nie jestem w stanie wyłapać tego miejsca i tego miejsca. To jest, słuchajcie, to w ogóle takie rzeczy się oczywiście zdarzają. Ja wiem, że potraficie coś takiego zrobić czasami, że wyłapywać te górki i dołki. Ja też potrafię znaleźć masę transakcji, na których udało mi się to zrobić. Ale szczerze mówiąc jest to łut szczęścia i granie w ogóle na taką strategię, że będę próbował złapać dołek albo szczyt, jest po prostu czymś, co wcześniej czy później Wam urwie ręce. To jest w ogóle bez sensu. I zakładamy w ogóle to, o czym teraz rozmawiamy, to, o czym teraz chcę mówić, chcę założyć, że w ogóle wyłapywanie totalnie tych szczytów i dołków jest bez sensu i w ogóle nie próbujmy tego robić. Więc tak naprawdę mamy dwa wyjścia. Możemy realizować zyski tuż przed wierzchołkiem, albo przed wierzchołkiem ogólnie, albo za wierzchołkiem. Możemy wchodzić na rynek przed wystąpieniem dołka albo po wystąpieniu dołka. Mamy dwie możliwości. Teraz zastanówcie się sami, pomyślcie sobie, który scenariusz jest łatwiejszy, który jest bezpieczniejszy, co łatwiej jest zrobić. Czy łatwiej jest złapać to miejsce, jak rynek jeszcze rośnie, wyłapać który wyłapać, że zaraz to spadnie, tylko tak naprawdę nieraz jak mamy jakąś tam bańkę, tak jak na przykład było na Bitcoinie, to ja byłem przekonany od 6000 dolarów, że to nie ma szansy rosnąć dalej. I tak naprawdę bardzo, bardzo trudno jest wyłapać ten wierzchołek albo miejsce przed nim, bo nie wiemy, do jakiego miejsca może trwać mania. Kolejne przykłady manii to była Tesla ostatnio, to był CD Projekt, no może CD Projekt nie był jakąś tam totalną manią, ale to, co się działo na Tesli, to że jedna firma, która produkuje kilka samochodów, była warta więcej niż cała grupa VAG, która produkuje Audi, Skodę, Seata, Porsche, Bugatti, Bentleya i to jest nienormalne tak naprawdę, tak? Nie wiemy, dokąd to może trwać, więc próba realizacji zysku wcześniej może nam dosyć dużo tego rynku zabrać. Jeżeli jeszcze zrealizujemy ten zysk i po prostu usiądziemy na rynek łapy pod dupę i nie będziemy tego rysunku, tego wykresu ruszać, to tej transakcji nie będziemy próbować odkupić, to okej. Ale jeżeli będziemy próbować odkupować, to jest strasznie. Tak naprawdę wyjście, dobrym momentem na wyjście z transakcji jest wtedy, kiedy ten rynek zaczyna nam zawracać, wtedy, kiedy już wiemy, że trend nam się odwrócił, kiedy jakaś linia trendu zostanie przecięta, kiedy jakaś korekta będzie większa niż do tej pory. To jest dobre miejsce na wyjście. I w takim miejscu ja wyszedłem z Bitcoina, czyli 22 grudnia, pamiętam, 2017 roku, ja uciekłem z rynku krypto. To było mniej więcej na tej świecy tak naprawdę, tak, na tej potężnej świecy, jak zobaczyłem, że jest większa dużo korekta niż te, które były do tej pory, bo chyba założenie miałem, że może przekroczyć maksymalnie o 50% tą korektę, która była do tej pory, ja z tego rynku uciekam i tak po prostu zrobiłem. To samo zrobiłem na giełdzie papierów wartościowych w ostatni poniedziałek. Po prostu uciekłem po przełamaniu się rynku, a nie w momencie, w którym on rósł. I to samo dotyczy scenariusza w drugą stronę, czyli jeżeli będziemy próbowali wyłapać dołek, będziemy próbowali złapać to miejsce, w którym ten rynek już na pewno zaraz zawróci, bo już tak tanio to nie było tak dawno, to też możemy sobie urwać ręce, bo powiem Wam szczerze, ja miałem założenie, że WIG-iem zainteresuje się, on się bujał od dosyć dawna w granicach 2000, 2100, 2200 bujał się. Ja miałem takie założenie, wiedziałem, że WIG powinien, nasza giełda powinna jeszcze trochę zjechać, wiedziałem, że jest niedowartościowana, ale podejrzewałem, że jeszcze trochę zjedzie nam w dół. I miałem takie założenie, że poczekam sobie, jak spadnie na 2000, jak spadnie na 2000, to pewnie już odbije, tak? I spadło na 2000. Gdybym kupił za 2000, to bym był załadowany w jakieś akcje polskie, ale w ogóle nie zdążyłem tak naprawdę. To, co się działo na giełdzie, było na tyle dynamiczne, ale nie zdążyłem i nie wyłapałem tego miejsca i bardzo dobrze. Jak później spojrzałem na wykres, że WIG jest wart 1600, byłem mega zdziwiony, mówię, kurczę, niemożliwe, to nie było nigdy tak mało warte, tu macie wybicie z 1700, to już było wybicie, można było próbować się w tym miejscu załadować, ale gdybym to zrobił, no to później sobie byłem spojrzał na 1700, 1600, 1500, a mieliśmy już nawet tylko 1300. Ostatnio WIG 20, nasz indeks polski, był warty tyle, 1300, kochani, w kryzysie w 2009 roku. Od tego czasu nasz WIG nie spadł tak nisko. Więc ja, reasumując, nie próbuję wejść w żadnym z tych miejsc. Ja jestem w stanie stracić część zysku. Nie muszę się załadować totalnie w dołku, totalnie w tym miejscu. Mnie to nie interesuje. Ja nie mam takiego zamiaru próbować łapać to miejsce. Jak usłyszę, że mamy regres choroby, jak usłyszę, że inwestorzy wracają na rynek, jak zobaczę, że linia trendu spadkowego, która nam tutaj powstanie, gdzieś, no to nie jest wykres WIG-u, że linia trendu spadkowego, która nam gdzieś tutaj przestanie, została przekroczona, że korekta, która tutaj powstała, o TradingView zmieniłem na Painta, to jest o wiele lepsze narzędzie, że korekta, która tutaj powstała, jest większa od korekt, które były dotychczasowo w tym ruchu spadkowym, to wtedy załaduję się na rynek. I oczywiście nie zarobię tyle, co ci, co wejdą w dołku, bo już część profitu stracę tak naprawdę, ale ja nie muszę, naprawdę, mi nie zależy na tym, żeby wyciągnąć na tej giełdzie nasze nie wiadomo ile. Mi nie zależy na tym, żeby kupić ropę za $30, jeżeli normalna cena jest 50-60, ja ją mogę kupić za 40. Ja później sprzedać za 50 parę, nie mam problemu, ja mogę zarobić te 25% zamiast 35%, nie zależy mi na całości, ale wolę zrobić to w taki sposób, żeby nie urwało mi łapek, bo ja nie umiem łapać w ogóle właśnie takich spadających noży, ja nie mam na to strategii, nie wiem, jakbym miał na to grać i tak samo nie jestem w stanie rozgrywać baniek, nie mam na to strategii, w ostatnim filmie pytałem, próbowałem rozegrać, są ludzie znani w naszym środowisku tradingowym z grupy TJS-u, którzy też próbowali i skończyło to się skutkiem różnym, więc to są dwie rzeczy, które chciałem powiedzieć. Realizujcie swoją założoną strategię, a druga sprawa, moim zdaniem trzymajcie się jeszcze z daleka od rynku, nie jest to dobry moment. To, co jeszcze sobie kiedyś rysowałem, to naprawdę stary rysunek, to jest rysunek sprzed rysunek, to jest moja analiza, powiedzmy w cudzysłowie, którą robiłem jakiś czas temu i nawet wam jej nie pokazywałem. To jedna analiza, którą robiłem na Nasdaqu. Teraz przesunąłem tę piątą linię oczywiście, zamknąłem tą falę. Będzie to ładnie widać w wykresie logarytmicznym. Założyłem, że mieliśmy ruch pięciofalowy, mieliśmy drugą falę, czyli kryzys ten 2007-2008 i to, co się teraz działo, to najbardziej dynamiczna fala to była fala trzecia, na której wyłapałem znowuż 5 fal. I to miałaby nastąpić korekta w jakimś tam okresie czasu, która moim zdaniem teraz się zaczęła. Po niej nastąpi odbicie, ale to, co nastąpi wtedy, to powstanie fala piąta. Jak wiedzą Elliottowcy, którzy mnie oglądają, w momencie jak powstanie 5 fal, to będzie też widać dobrze na S&P, jak powstanie 5 fal, dla mnie w ogóle kryzysy, tutaj fajnie widać, ten kryzys, który był w 2000 roku na dotcomach i później ten kryzys, który był w roku 2008, dla mnie to jest druga fala. To, co się tutaj wydarzyło, to jest druga fala. To, co później była ta mega pompa na rynkach, to była fala trzecia, to jest źle narysowane, bo to była hipoteza. Nie trafiłem oczywiście w punkt, mogę sobie teraz już podkleić, dla mnie to zdecydowanie jest fala trzecia.
Tu powstanie fala czwarta, która już jest i nawet dosyć głębsza niż się spodziewałem, więc tutaj potem jak widać to mega. Później przez kilka lat będzie szła mało dynamiczna fala piąta, która powinna wybić te szczyty i ona może trwać kilka lat. Ona powinna trwać kilka lat, chociaż ten kryzys też powinien trwać kilka lat, ta fala czwarta, a dzieje się w ciągu tygodni. Więc to jest optymistyczny scenariusz na ten moment dla mnie. Powinna trwać później kilka lat i wtedy powinna nastąpić korekta całego cyklu. I teraz pytanie, ile trwa ten cykl? Czy to jest tylko to, co widzimy na tym obrazku, czy zamknie nam się tylko ten cykl, który tutaj widzimy, czy zamknie nam się jeszcze jakaś fala wyższego rzędu, której nawet nie jestem w stanie narysować na TradingView. Jest jeden analityk, Cezary Graf chyba się nazywa, który powiedział, że poprzedni taki cykl, który będzie zamykany, będzie trwał od wojen napoleońskich do I wojny światowej. Korekta to było od 18 roku do 45. I ten cały cykl, który teraz zamykamy, jest od 45 roku do roku 2020 i że teraz będziemy korygować mniej więcej 100 lat. Mam nadzieję, że to nie teraz. Mam nadzieję, że znajdziemy, że znaczy pocieszające jest to, że lek na koronawirusa już jest w fazie testów, już zaraz pewnie będzie uruchamiany i ilość zachorowań będzie opanowana i będziemy wychodzić do góry, ale wtedy to zacznie mi się niestety pesymistycznie składać z tym scenariuszem, który mam tutaj, że pojedziemy kolejną falę, która będzie moim zdaniem trwała kilka znowuż kolejnych lat, 8-9 i zamkniemy cały cykl. I powiem Wam szczerze, jako trader, powiedzmy, jako osoba, która patrzy na wykresy i patrzy na to matematyką, nie jestem w stanie stwierdzić, co by miała oznaczać korekta kilkudziesięciu lat albo kilkuset lat gospodarki. I powiem Wam szczerze, że nie chcę nawet o tym teraz myśleć, bo na razie to myślę o naszym zdrowiu, o swoim zdrowiu, o Waszym zdrowiu. I do tego tematu wrócę, mam nadzieję, jak rynek odbije i będziemy znowu czekać kolejną falę do góry i znowuż będę próbował Was ostrzegać, żeby mieć dwa scenariusze, ten pozytywny, ale też zabezpieczyć w jakiś sposób na ten scenariusz negatywny. Zdrówka dla wszystkich, trzymajcie się, uważajcie na siebie i jeżeli nic się na tym rynku nie zmieni, to nie będę oczywiście wrzucał filmów, bo właściwie wszystko jest jasne, wszystko się wyjaśnia, nie ma co robić analizy do pionowych kresek spadających po prostu w dół. Trzymajcie się, zdrówka.